Otwarliśmy dzisiaj Studencką Strefę Aktywności, czyli takie miejsce, które chcielibyśmy, żeby dla studenta Uniwersytetu Śląskiego, studenta i doktoranta oczywiście, było najprzyjemniejsze. Chcielibyśmy między innymi w tej przestrzeni obalić takie przekonanie, że administracja jest trudna i że rozwiązywanie zagadnień administracyjnych też jest ciężkie i niewykonalne i trwa. W tym miejscu zarówno poprzez to, jak wygląda, ale też poprzez to, jak chcielibyśmy pracować, czyli w sposób taki zupełnie otwarty, jak najbardziej zbliżony do perspektywy studenta. Chcielibyśmy pokazać, że pewne rzeczy można załatwiać, niekoniecznie będąc akurat w tym biurze, w którym trzeba, niekoniecznie akurat u tej pani, do której teoretycznie to zadanie jest przypisane. Student Uniwersytetu Śląskiego, wchodząc tutaj, ma mieć przekonanie, że załatwi tutaj wszystko, czego potrzebuje i że pracownicy tego miejsca mu pomogą.
Administracja, która jest podporządkowana studentom. Bardzo dużo mówimy o tym, jak chcemy być prostudenccy, jak ważni są dla nas studenci. Już sam projekt wydawał się imponujący i tak bardzo oryginalny, niepodobny do jakiegokolwiek innego budynku administracyjnego na uniwersytecie, że już zwiastował, że będziemy mieli do czynienia z pewnym niezwykłym przełomem w tym względzie, że mamy do czynienia z wydarzeniem istotnym, myślę bardzo ważnym. Takim, które pokazuje, że przestrzeń to nie jest tylko kubatura, w której wykonujemy swoje zadania zawodowe, tylko że to jest przestrzeń, która potrafi generować zachowania, energię, sposób poruszania się w tej przestrzeni.
Doczekaliśmy się właśnie tego, że student Uniwersytetu Śląskiego, wchodząc do głównego budynku uniwersytetu, zaraz po prawej ma swoje miejsce. To jest jego miejsce, bo jego tak naprawdę nie interesuje struktura naszej uczelni. Jego interesuje miejsce, gdzie wyjdzie i wszystko załatwi, bo tam są osoby, które są kompetentne, żeby mu pomóc.
Dla mnie zawsze ważniejsza niż przestrzeń byli ludzie, którzy ją i są, którzy ją wypełniają, dlatego że tworzą wyjątkową atmosferę i to zawsze w nie najlepszej przestrzeni Centrum Obsługi Studentów robiło, jak również Biuro Karier. Teraz dotykamy stanu idealnego. Dlaczego? Dlatego, że ta pasja, która i ta otwartość do ludzi, i ten optymizm, i ta wyjątkowość tych obu działów daje wyraz temu właśnie projektowi, który, już pan rektor wspominał, został wykonany absolutnie samodzielnie. W związku z tym chcę powiedzieć tyle, bardzo krótko. Nie życzę studentom, żeby tutaj się dobrze czuli, nie życzę pracownikom, żeby im się dobrze pracowało, bo po prostu wiem, że tak będzie.